Siema YouTube. Jeśli chcecie się nauczyć takich kozackich elementów jak ludzka flaga, o! Waga przodem, waga tyłem, stanie na rękach, czy nawet plęcz, to nie potrzebujecie widocznych mięśni brzucha. To jest gówno prawda. Prawda jest taka, że potrzebujecie bardzo silnych mięśni core. Przede wszystkim powinniście zamienić zwykłe bazowe ćwiczenia, które znacie z siłowni, jak na przykład brzuszki, ponieważ one prawie nic nie dają i tak je dużo osób wykonuje źle i nie zbudują takich mięśni core, abyście mogli wykonywać lepsze elementy. Powinniście je zamienić na ćwiczenia izometryczne, czyli takie, które cały czas budują waszą siłę poprzez długie napięcie i to sprawi, że się bardzo zbliżycie do tych figur kalistenicznych. Przedstawię wam zaraz taką rutynę treningową, którą możecie powtarzać, a wręcz powinniście powtarzać codziennie. Jeżeli będziecie robić to regularnie, to bardzo przyspieszy wasze efekty i zbliży was do wykonywania tych figur kalistenicznych. Co jest bardzo istotne, będziemy je wykonywać na czas i będzie też prostszy wariant tego ćwiczenia, bo jeżeli na przykład sobie nie poradzisz z trudniejszym, będziesz miał alternatywę. Jeżeli będziesz regularny, to gwarantuję Ci, bardzo się zbliżysz do tych figur i będziesz miał mocną bazę, aby móc je wykonywać. A to tylko pięć minut z Twojego dnia, więc uważam, że warto. Dobra, no to słuchajcie, lecimy. Będziemy wykonywać czterdzieści pięć sekund ćwiczenie i piętnaście sekund przerwy. Pierwsze będzie spinanie izometryczne, które przygotuje nas do takiego elementu jak na przykład L-sit. No to lecimy. Jak widzicie, nogi są wyprostowane, ręce są z przodu. Jeżeli to jest dla Was zbyt ciężkie, możecie zgiąć kolana. Lub też, jeżeli jest dla Was za proste, możecie dać dalej ręce. Wtedy będzie jeszcze ciężej. I trzymamy tak przez czterdzieści pięć sekund. Bardzo fajne ćwiczenie na core. Zobaczcie, że tutaj też moja miednica się zgięła, przez co będzie mi też dobrze trzymać, łatwiej będzie trzymać mi tego L-sita, bo tu będę miał większą świadomość i siłę. Bardzo już czuję swój brzuch, ale oddychamy. Zostało jeszcze pięć sekund i mamy. Następnym ćwiczeniem będzie plank z podparciem ręki. Dlaczego? To jest super ćwiczenie, które przygotuje nas pod ludzką flagę. Ustawiamy się i co jest istotne, zobaczcie. Wypychamy biodro do przodu i wciskamy łopatkę. Dlaczego wciskamy łopatkę? Bo wtedy uczymy nasze ciało tej świadomości, jak w ludzkiej fladze, bo dolna ręka musi wypychać. Ta łopatka się tutaj wzmocni, też w obręczy barkowej i cały core, nasze mięśnie skośne brzucha bardzo mocno tutaj pracują. Więc skupcie się, żeby wypchnąć wasze biodra do przodu, mocno wypchnąć bark i przytrzymać sylwetkę. Prostszy wariant jest z ułożeniem dłoni na skrzyni, bo wtedy będzie Wam zdecydowanie łatwiej. I zostało pięć sekund.
Ok. I mamy teraz piętnaście sekund przerwy, więc zmieniamy stronę. Jak możecie zobaczyć, jest to męczące, ale buduje niesamowitą świadomość i siłę. I uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pamiętajcie, że trzeba ćwiczyć na obie strony. Przypominam, biodra do przodu, wciśnięta łopatka. Jeżeli Wam się zapada, musicie to poprawić, żeby ta łopatka była silna. Uff. Czas leci. Skupcie się. Już nie zostało dużo. Pamiętajcie, że trzeba ćwiczyć obie strony, a nie żeby jedna była silna, a druga słaba. Jak możecie zobaczyć, jest to męczące. To czterdzieści pięć sekund swoje wymaga. I uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i pauza. Następne ćwiczenie to hollow body. Ćwiczenie, które nas przygotuje pod taki właśnie element jak front lever, czy nawet stanie na rękach, bo jeżeli możecie zauważyć, trzymam teraz sylwetkę stania na rękach leżąc. Zobaczcie, jak się cały trzęsę. Cały mój core pracuje, ale też to bardzo fajnie wzmacnia pod front lever. Jeżeli Wam jest za ciężko, ręce do przodu i możecie zgiąć kolana na początek, żeby utrzymać. Jeżeli to jest dla Was za proste, prostujemy i ręce do tyłu. Bardzo istotne jest, żeby starać się mieć dolny odcinek pleców, odcinek lędźwiowy cały czas z podłożem, żeby utrzymywać napięcie. I zostało jeszcze pięć sekund, a ja już masakrycznie czuję moje mięśnie brzucha. Ok. I teraz będzie sylwetka Supermana, gdzie będziemy wzmacniać dolną część pleców, które są często zaniedbywane. I to pomoże Wam w odblokowaniu takich elementów, jak na przykład back lever, ale też przyczyni się do większej świadomości w elementach, jak na przykład planche. Nogi są do góry, ręce są do przodu skierowane i czuję moje plecy, jak pracują. Jeżeli jest to dla Was za ciężkie, zdecydowanie prościej. Wracamy do pozycji trudniejszej. Tak w ogóle to chyba przetasowałem mikrofon. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, ale myślę, że tak. O! I zobaczcie. <laughs> Wykonaliśmy w pięć minut niesamowicie fajny trening mięśni core. Wyłączam stoper.
I co jest najlepsze? Słuchajcie, ja uwielbiam stosować tą rutynę w dzień nietreningowy, bo cały czas buduję świadomość i siłę mojego ciała. Ale nie ukrywam, że nawet po swoim głównym treningu lubię to sobie wykonać na dobicie, bo niesamowicie czuję całe ciało i moje mięśnie core.
I nie chciałbym, żebyście mnie źle zrozumieli. Te ćwiczenia są super solidnym fundamentem do opanowania takich figur, ale musicie także ćwiczyć wasze ramiona, plecy, obręcz barkową. Musicie mieć świadomość całego ciała, aby taką figurę wykonać, bo nie utrzymacie fronta samym brzuchem. Tam musicie mieć też silne plecy i świadomość innych mięśni. Nie utrzymacie flagi samymi skośnymi brzucha. Musicie z czegoś wypchnąć się do tej pozycji, więc musicie budować pełną funkcjonalną siłę całego ciała. Jeżeli nie wiecie, jak zacząć trenować, to mam taki fajny materiał, jak zacząć trenować w parku. I tam właśnie od podstaw tłumaczę, jak nauczyć się podciągać, co zrobić, gdy się opanuje te pierwsze podciągnięcia i także inne ćwiczenia jak pompki, dipy, czy też nogi, więc obejrzyjcie sobie ten materiał, trenujcie, wykonujcie ten trening na brzuch i gwarantuję Wam, że Wasze figury będą odblokowane.
I zobaczcie, takim sposobem zbudujecie bardzo dużą świadomość waszych mięśni core, co przyczyni się do elementów właśnie takich, jakie wspomniałem na początku, czyli handstand, front lever, back lever, nawet planche, czy inne naprawdę figury, bo będziecie świadomi, wasze mięśnie będą silne. Oczywiście te ćwiczenia także się przyczynią do tego, że wasze mięśnie brzucha się rozbudują, przez co będą bardziej widoczne. Ale jednak pamiętajcie, widoczne mięśnie brzucha, a silne mięśnie brzucha to są dwie zupełnie inne rzeczy. Tymi ćwiczeniami też możecie wasze mięśnie bardziej pokazać, ale musicie do tego wdrożyć dietę. Dieta jest tutaj bardzo istotna. Jeżeli ten materiał Wam się podobał i trening ze mną sprawił Wam dużo frajdy, jeżeli będziecie czerpać z tego rutynę, to na pewno osiągniecie naprawdę fajne rezultaty. Jeżeli chcecie osiągać dużo lepsze rezultaty, to także zapraszam Was do mojego programu Ponadprzeciętna Forma dwa zero, gdzie tłumaczę, jak możecie nawet bez sprzętu w domu zrobić super formę ćwiczeniami kalistenicznymi. Jeżeli Wam ten materiał się podobał i macie jeszcze coś, co chcielibyście zobaczyć, piszcie w komentarzu, będę na to zwracał uwagę. Tymczasem do zobaczenia YouTube.